Witajcie takim widokiem rzepaczanym. Nadszedł ten dzień, czas. W końcu wycyckałem się, ale co zrobić? Będziemy sprzedawać ten rzepak. Nie powiem wam dokładnie dzisiaj ceny, bo też jeszcze nie wiem, bo mamy godzinę. Godzinę mamy 12:30, jeszcze cena jest nieznana na dzień dzisiejszy, bo to tak zwana cena dnia obowiązuje. Ale coś w granicach około 1600 zł, gdzie w żniwa mogliśmy dostać 350 netto, no ale jest jak jest. Pieniądze potrzebne, więc sprzedajemy, bo plac też trzeba opróżnić, tutaj przygotować na żniwa, ale tak jak mówię, pieniądze potrzebne, więc sprzedajemy. Zobaczymy, ile tutaj tego będziemy mieli. O wszystkim wam powiem, ile było. Nie wiem, ja tu oceniam, że tu będzie około, mam nadzieję, 17, chciałbym, żeby tu było ze 20 ton. Nie wiem dokładnie, ile tu było, bo tu były przyczepy takie sypane, wiecie, ile było na przyczepie, to się wysypywało. Jedna była pełna, jedna taka była coś tam. Także dokładnie wam nie powiem, ile tu tego jest. Jak sprzedam, to będę wiedział. Także wziąłem się tutaj deski, już ściągnąłem 3, bo tu były 3 deski jeszcze założone. Nie ma tego dużo, tutaj jest nasypane około metra tu z kraja. Tam dalej no to jest wyżej, bo tam z tyłu no to jest wyżej niż ja. No i będziemy to ładować. Zobaczymy, zaraz wyciągam dmuchawy, będziemy to przygotowywać, ustawiać. No i trzeba to ładować, zobaczymy jak to się rozwinie. Także co, ja biorę się, wyciągam dmuchawę, podłączam prąd, bo nie wiem, czy nie trzeba będzie jeszcze fazę obrócić. Bo zależy w którym, bo w jednej wtyce zasilania pod gniazdem mam po prostu odwrotnie, chodzi mi w drugą stronę, więc trzeba jeszcze to posprawdzać. Jak poustawiam, to wam o wszystkim pokażę. Dobra, ja się biorę, bo dziś to pasuje, żeby zrobić, bo już miało być wczoraj przygotowane, ale wczoraj się nie wyrobiłem, więc dziś trzeba troszkę podgonić. No i co? Zacząłem. Godzina 14:40, nie wiem jak mnie będzie słychać. Zacząłem ładować, ustawiliśmy, zaczęło to lecieć. Tyle mamy nasypane. To nie wiem ile tu jest. Rzepak jest letki, to tego dużo nie będzie. Godzina 14:45, to tyle za 5 minut naleciało. Zobaczymy ile będzie się sypać cała przyczepa. Ja idę tam do dmuchawy, zobaczę, bo mniej więcej muszę cały czas przy niej stać. Trochę jest, troszkę takich, wiecie, resztek łuszczyn. Gdzieniegdzie trafi się połówka. No normalne to nie jest jakoś super rewelacyjnie wycięte, wykoszone. No jaki jest, taki ładujemy. Idę pokażę wam jak ciągnie dmuchawa. Cały czas przy niej stoję, bo muszę pilnować wąż. Ten ssawny.
O właśnie, żeby nie zasysał tutaj górą, żeby nie zasysał tutaj górą powietrza, tego, nie powietrza, tylko rzepaku. To muszę tu stać i pilnować. No ale jak widzicie, ona sobie sama ciągnie. Ja nie muszę chodzić i łopatą nagarniać. Czy tak jak żmijka, no żmijkę też ustawilibyśmy tutaj w jednej płaszczyźnie, no żmijka by nam to wyciągnęła. Ale dmuchawą nie muszę nagarniać łopatą, tylko tą ssawką sobie wyciągnę, dokąd trzeba będzie, to tą ssawką sobie wyciągnę. I ten. No i tyle, i wszystko. No i wszystko się, jak się to mówi, wszystko się wyciągnie. Dobra, ja kamerę odkładam, bo jedną ręką trzymam ssawkę. To tak, żeby, zobaczcie, coś tam leci. To tak, żebym też mógł tego węża jakoś trzymać. To nie mam za bardzo jak. Pokażę wam później, jak będzie to wyglądało na przyczepie, jak będzie załadowane. Zobaczymy. Okaże się, ile tego tu będzie, to będziemy mogli policzyć plon, jaki wyszedł. Mniej więcej z hektara, bo wiem, ile miałem sprzedane. Zobaczymy, ile tutaj będzie, wszystko się okaże. Dobra, ja kończę i widzimy się później. No i dobra, przyczepa nasypana jedna. Pokażę wam, ile tutaj ubyło. Widzieliście, ile było, jest teraz tyle. Baniak jest po to, żeby podstawiać pod ssawkę, żeby ona nie opadała, bo jest ta folia i jak opadnie ssawka na sam dół, to tą folię zaczyna do ssawki troszkę podbierać. Jakby jej nie było, byłby sam beton, byłoby super, bo by po betonie się ślizgało. No ale jakby nie było znów folii, to podchodziłoby wilgoć i mogłoby ten rzepak od dołu przyłapać, bo ten beton nie jest z żadną izolacją od dołu, tylko jest beton tak na ziemię wylany. Po prostu no wybrane było i tak był wylany. Dlatego nie ma żadnej izolacji, dlatego jest ta folia rozłożona. Dlatego ssawkę się tak trzyma troszeczkę u góry. Zostało tu tyle, no zobaczymy, czy przyczepa będzie, czy nie będzie, czy będzie pełna przyczepa, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, pokażę wam, jaka jest przyczepa nasypana. Nie nasypałem przyczepy po cynkle, a to z racji tego, że nie będę jej planteczył. No i żeby po prostu po drodze nie zwiewało, o, tyle jest. No równa taka przyczepa jest dość pełna, znaczy no dość, no taka normalna przyczepa, nie jest tak, że jest po cynkle nasypana, jest normalna, pełna przyczepa, tak?
Zobaczymy, ile tu będzie. Nie będzie na pewno tyle co pszenicy. Znajomy ostatnio zawoził pszenicę wczoraj. Miał na niej 11 400 albo 11 700, czy kurde, czy 300? Nie wiem, 11 coś miał, czy 11,5 tony prawie. No to jest dziesiątka, także tak to wygląda. No i dobra. Ja jadę na skup, zobaczymy, co będzie na skupie. I co? Ja już się wysypałem. Na przyczepie miałem 9580. Było rzepaku. No tak jak widzieliście, ona się po drodze jeszcze uklepała. Było mniej. Od razu na miejscu badaliśmy parametry. Zaolejenie wyszło na poziomie 43,7 zaolejenia. Wilgotność 8,2 i gęstości miał bodajże 72, zaraz wam powiem, bo zrobiłem sobie zdjęcie. Gęstości 72,4. Ceny dzisiaj nie znam, nie powiem wam dokładnie. Cenę dopiero będziemy znać jutro, bo nie ma Mateusza na skupie, tylko był pracownik, dlatego nie wiem dokładnie. Więc tak jak mówię, dzisiaj już jest skup nieczynny. Udało mi się w ostatniej chwili jeszcze dojechać. Także dzisiaj załadujemy jeszcze jedną przyczepę, żeby była na jutro gotowa. Załadujemy, postawię ją pod wiatę. No i będzie czekała jutro około 9 godziny mam. Jutro około godziny 9 mam jechać z tym zawieź. No i będzie po wszystkiemu. Także zobaczymy, ile tego wszystkiego będzie. No jak dla mnie to ja bym mógł jeszcze 20 przyczep zawieźć. No ale jest jak jest, tak? Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wiem, ile miałem na jesień, tak jak wspomniałem wcześniej, wiem, ile miałem sprzedane na jesieni. Odwieziemy to, co jest teraz. Mam nadzieję, że na dwie przyczepy się nie zmieści, a co wyjdzie, to no wy za chwilkę będziecie wiedzieć w dalszej części filmu. Także ja się żegnam i widzimy się później, czyli jutro. Witajcie! Będzie rzepak i będziemy robić jeszcze boliki siana w tym odcinku. Miało być tylko z rzepakiem, ale Pan Grzesiek mnie poprosił, nawet nie chciał za bardzo, bo myślał, że mam prasę popsutą, bo strzelił mi łańcuch, jak prasowałem u takiego znajomego, ale łańcuch spiąłem, no i łańcuch spiąłem i co? No i jak spiąłem ten łańcuch, no to prasa jest, a pan Grzesiek ma swoją niezrobioną. No i co? No i jak widzicie, jaka jest pogoda, tam już deszcz leje. Dopiero zaczęliśmy, nie wiem ile zrobiłem, z 8, z 10 bolików. No i jadę od razu, pan Grzesiek tutaj grabi, a ja prasuję. Troszkę może to, co się tam oderwie od ziemi, to może coś tam będzie takie nie bardzo, ale tak to sianko jest suchutkie, bo ono dość długo leży. Zobaczcie, pan Grzesiek 60 daje gazu ostro. Chyba czwórą jeździ. A ja tu mówię, zatrzymam się i żeby jego nie bałamucić, bo on musi troszkę więcej razy przejechać niż ja. Więc ja będę czekał na niego, a nie on na mnie. Więc tak, więc prasujemy, tak jak wspomniałem, żeby uwinąć się z tym siankiem. Odnośnie rzepaku mogę wam powiedzieć, że miałem na tych dwóch przyczepach 18 ton 200. 18 ton 200 było wszystkiego. 18 200 było wszystkiego tego rzepaku. Myślałem, tak po cichu liczyłem, że będzie więcej, no ale nie ma, jest tyle ile jest, więc z tego też się trzeba cieszyć. Ważne, że jest tyle. Jak przeliczałem, to średni plon wyszedł z tym, co sprzedałem na jesieni i to, co sprzedałem teraz. Średni plon, jaki wyszedł mi rzepaku, to około 3 tony 100, tam brakło bodajże 2 czy 3 kg do 3 ton 100. Było 3 tony 90 chyba 8 albo 7 kilo, nie jestem pewien. Więc plon, no sami widzicie, nic rewelacyjnego, ale jak wiecie, tak jak wspominałem, że pszenica, jeśli się wrócicie do filmu z tamtego roku, to będziecie widzieli, że No, że pszenica była bele jaka, bo było sucho, no i rzepak wcale był nie lepszy, no bo zbrakło wody, tak? Zbrakło wody i z niczego to nie powstanie. Więc no jest jak jest i trzeba się cieszyć. Trzeba się cieszyć z tego, że jest co sprzedać. Wiadomo, że cena nie jest jakaś super rewelacyjna, ale każdy liczył na to, że przede wszystkim, że nie straci, tak? Że nie straci. No ale wyszło jak wyszło, tak jak mówię, trzeba się cieszyć, że jest co sprzedać, bo mogłaby przyjść taka sytuacja, że zobowiązania do zapłaty byłyby takie jak są, a nie mielibyśmy coś co sprzedać. No i wtedy by się dopiero robiło trochę przykro. Także nie ma co narzekać, tak jak mówię, ważne, że jest co sprzedać. Co prawda cena nie napawa, no ale jak to mówi przysłowie, rok traci, rok płaci, rok traci. Także pokażę wam jeszcze później, pod koniec filmu będę chciał, żeby wam pokazać, jakie wyszły te parametry i co dokładnie do ceny i ile wziąłem za ten rzepak i ile przede wszystkim straciłem na tym przechowywaniu. I jeszcze dodatkowo jaka cena, to wam mogę już powiedzieć teraz. Cena to 1750 brutto. Ja jestem na wacie, więc te 8% muszę oddać, więc cena, jaką ja dostaję na tak zwaną rękę, czyli 1610 zł, a w żniwa mogłem sprzedać rzepak po 3200, także równo połowa. O, coś mi tu złapało. Równo połowa tego, co mógłbym wziąć w żniwa. No ale tak jak już wspomniałem wcześniej, kto wiedział, tak? No troszkę mi podeszło, po ten ślimaczek z boku. O, przeszło. Kto wiedział? No nikt nie wiedział. Także nie ma co mówić, a no mogłeś sprzedać. Tak samo jak 2 lata temu, no mogłem zostawić, tak? Także no nie ma co też tak sobie wyliczać, że a no mogłeś tak zrobić, mogłeś tak. Taka decyzja zapadła, więc nie narzekam. Nie narzekam. I już, i tak I tak musi być. Zobaczcie, pan Grzesiek tak daje tej 60. Silnik od Zetora tam jest teraz włożony. 62,5 konia ma. To ma czym dziczeć. Dobra. Ja prasuję dalej, nie będę was zanudzał jednym i tym samym. Pan Grzesiek może będzie film oglądał, to go pozdrawiam. Dobra, także widzimy się później. No i zobaczcie, jednak nie dało rady skończyć. Pada deszcz, dobrze, jak chce, to nie, żeby tylko chciał padać. Szkoda tylko, że nie udało się sprasować wszystkiego. Może i dałoby radę, ale ucięło mi śrubę dwa razy na podbieraku. Po prostu po tej grabiarce były, wiecie, takie swity, swity uzwijane, tego sianka troszkę było i akurat pod jedną stronę podeszło, pod bok i ten. No i złapało, tak mam założoną, zobaczcie, tu mam rolkę siatki. Włożyłem i troszkę docisnąłem ramionami, nie za bardzo, żeby jej nie pociąć, nic jej nie robić, to wziąłem troszkę ramionami docisnąłem, żeby mi ona czasem nie wyleciała. No i tak, dobra, ja kończę, bo mam telefon. Także zobaczcie, o. Tutaj prasa zmokła. Akurat mam zrobione chyba 5 czy 6 bolików wyrzuciłem na tej rolce siatki, odkąd mi się ten czerwony pasek wiecie, pokazał na boliku. Więc no, więc co? Więc rolkę akurat będzie można założyć, bo skończyła się teraz, akurat resztkę wyrzuciłem. Boliki te, które robiłem znajomym, to troszkę większe niż te. Ten no to ma tak koło metra 10, myślę. Zawór jest popuszczony, ale i tak są dość zbite. Zawór popuściłem, bo znajomy mówi, weź Radek, popuść tego, popuść troszkę, żeby nie były tak pozbijane, bo to wiadomo, siano to będzie lepiej do rozwijania. Także stoi tutaj, pościelę jałówką, wrzucę im bolik słomy i wrzucę im do rogu to sianko, to będą od razu dziamały sobie sianko. Dobra, ja idę i zaraz nagram wam film z podsumowania rzepaku. Jeszcze wam pokażę, tu leży dmuchawa. Tylko rury, tam czy rury od dmuchawy, tutaj dmuchawa stoi, bo nic nie zbierałem, tylko załadowaliśmy wczoraj, bo już było późno. Folia, coś pięknego. Dobrze, że rozłożyłem tą folię, bo jak widzicie, zobaczcie, jaki ten beton tutaj jest mokry. No bo tutaj u mnie jest teren niski i ta woda zaraz tutaj, wiecie, wychodzi, wybija. Także idę, zjem jakiś obiad. Jak zjem obiad, to biorę się, jeśli przestanie deszcz, to biorę się pakować dmuchawę na pakę i trzeba ją stąd ewakuować.
No i co? Jak widzicie, magazynek już pusty, ale zobaczcie, co tu jest jeszcze. Jaka jest wilgoć. Widzicie ten czarny beton? Tutaj to aż się świeci, tu jest tak mokro, tak tu oddaje wilgoć od dołu, dlatego jest teraz ściągnięta folia. Jeszcze nie spakowana, jak widzicie, jest już pozamiatane, posprzątane, żeby to fajnie mogło wyschnąć, żeby tu nic nie było. Prawdopodobnie jak zamówimy rzepak i soję dla krów, to palety się tu wstawi. I co? No i folię też musimy spakować, żeby to oddać. A jestem tutaj po to, żeby wam opowiedzieć takie podsumowanie, jak to wyszło finansowo odnośnie przechowywania tego rzepaku, podsumować tą sprzedaż. Jeszcze raz powiem wam, bo nie wiem, czy mówiłem o tych parametrach, bo dziś byłem po prostu Mateusz tam przez przypadek pomylił się i na fakturze wpisał zerowy VAT zamiast 8%. No i ten, dzisiaj już znam parametry tego rzepaku, znam cenę, więc mogę wam coś więcej powiedzieć. Więc tak, cena, za jaką udało się sprzedać, czy powiem tak, cena, jaką dostałem, jest to 1750 zł brutto. Ja z racji tego, że jestem na wacie, będę posługiwał się ceną netto i powiem wam, po ile dostałem. 1750 brutto odjąć 8% to wychodzi 1620 zł na rękę. Za taką cenę teraz udało mi się sprzedać rzepak. Parametry tego rzepaku zaraz pokażę wam zdjęcie. Na telefonie pokażę wam zdjęcie, jakie są te parametry. Mamy 43,7 olej, 8,2 wilgotności i gęstości 72,4. Takie miał parametry ten rzepak. Łącznie przechowane zostało 18 ton 200 coś. Tylko tyle, że jeśli ten rzepak tu był wsypywany po żniwach, on miał troszkę wyższą wilgotność, bo wilgotność tego rzepaku nawet sięgała 10, 10,3, 10,5%, ale na szczęście nie było go tu grubo. Miał miejsce tutaj do góry, jak widzieliście, tutaj było miejsce, że on po prostu najprawdopodobniej oddał tą wilgoć, no bo nic się z nim nie podziało. On tą wilgoć oddał.
I już Wam policzę i powiem, zobaczycie, ile na tym przechowywaniu straciłem odnośnie ceny ze żniw. Ja tutaj nie mam nic do tego, że zostawiłem i teraz, że płaczę, że zostawiłem, że straciłem, bo równie dobrze ktoś może powiedzieć, że no mogłeś, ale głupi byłeś, nie sprzedałeś w żniwa, to straciłeś. Tak, to była moja decyzja, świadoma. Liczyłem się z tym, że chciałem zyskać, ale też, że mogę stracić i tak właśnie się też stało. Także ja do nikogo nie mam pretensji, mogę mieć pretensje tylko do siebie, ale jak to się mówi, to jest nauczka, trzeba się uczyć na własnej skórze czegoś, jakieś doświadczenia mamy kolejne. Więc tak, mogłem sprzedać, ale tego nie zrobiłem. Równie dobrze mogłem 2 lata temu zostawić ten rzepak, nie sprzedawać po 200, tylko zimą cena u nas osiągała 4700, 4800 netto. Też ktoś może powiedzieć, ale głupi byłeś, sprzedałeś w żniwa, a mogłeś zostawić. Także to wiecie, co kto robi, to jest każdego indywidualna sprawa. Można podjąć czy lepsze, czy gorsze decyzje. Raz się jest pod wozem, raz na wozie, jak się to mówi. Także nie ma co płakać, bo tak jak wspomniałem wcześniej, ważne też, że mieliśmy coś sprzedać, co sprzedać, bo też mamy zobowiązania, które trzeba uregulować, trzeba się już przygotowywać na nowy sezon, zakupić nawozy, o które już dzwoniłem, trzeba już do zasiewów rzepaku myśleć, nasiona jakieś, nawozy, tak samo trawy, także już na nowy sezon trzeba jakieś kroki podejmować, także wiecie, gotówka się przyda, także trzeba było ten rzepak upłynnić, więc tak, do rzeczy. Jak to wygląda odnośnie finansów? Wezmę Wam tutaj, pokażę na telefonie, jak będę liczył i jak straciłem i ile będę to liczył tutaj na telefonie. Rzepaku było 18 ton 200, bodajże 60 i ten rzepak razy 1620. Już liczę tutaj netto, bo ja dostałem netto i będziemy się posługiwać cenami netto. Mamy 29 581, tak?
Tyle dostałem za ten rzepak. 29 600, niech będzie. A w żniwa 18 ton 260 razy 3220, bo taką cenę miałem w żniwa, po tyle sprzedawałem, też netto, więc macie tutaj 58 800 i od tego trzeba odjąć, zaraz zobaczymy, już nie pamiętam, 29 600, odjąć 29 600 i mamy różnicę 29 200, no 29 197, 30 tysięcy złotych straciłem na tym, że przechowywałem. To mówię tylko kwestię finansową. A jeszcze do tego trzeba doliczyć prąd, jaki zużyłem na rozładowanie, na załadowanie tego, paliwo, na to, że musiałem ten rzepak wywieźć, wiecie, do skupu. <clears throat> Paliwo, mój czas, pracę. No ale tak jak mówimy, różnie to może być. Mogłoby być tak, że byłbym 30 tysięcy do przodu. Taka opcja też istniała, ale tak, niestety, mówię niestety, no bo nie było. Także nie ma co płakać. Idzie kolejny rok, miejmy nadzieję, że nie będzie aż taki zły. Liczę też na to, że jakieś te dopłaty dostanę i one zrekompensują chociaż w części tą stratę, jaką poniosłem na tym przechowywaniu. Także no zobaczymy, jak to będzie. Jeśli będę wnioskował o te dopłaty, to też Wam powiem, ile udało się dostać. Także o wszystkim Was poinformuję. Tutaj nagrywam w tym garażu, w tym magazynie moim, no bo tutaj ten rzepak był, to chcę Wam też to pokazać. Może to mało taki interesujący widok, ale no chciałem też, żeby to było w miarę tak rzetelnie zrobione, dlatego przyszedłem tutaj na spokojnie, chciałem Wam to opowiedzieć, żeby to troszkę merytorycznie mogło wyglądać. Także dajcie znać, jak to wygląda u Was ze sprzedażą zbóż, rzepaku. Jak Wy to widzicie, czy sprzedajecie, czy zostawiacie na przyszły sezon plony, czy jednak też musicie sprzedać. <clears throat> Więc możecie dać znać, jak to u Was wygląda. Tymczasem ja kończę i widzimy się w kolejnym filmie.